Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Gladiatorów. W skrócie tytuł gry. Mamy tu chłopa, który ma maczugę, przypominając yy, tutaj atletyczną budowę i męskość, czyli to, co już mieliśmy. I ogólnie tak to poza tym nic specjalnego. Więc zaczynamy, żeby cokolwiek tutaj zdobyć. Wielu na jednego? Tu raczej nie będzie zarobku. Pójdźmy w ciemno w to pierwsze, jeden na jednego. Wartość opancerzenia sprzętu informuje o tym, ile procent obrażeń jest on w stanie zablokować. Zablokowane obrażenia traktowane są jako uszkodzenia zbroi. A, to trwałość to jest po prostu, że jak to się skończy. Czyli jak ktoś wali za pięćdziesiąt, to mi zabierze pięćdziesiąt trwałości. Tak by to... Bez broni idziemy do walki. Mogę walczyć czymś sensownym. Ale jestem wielki. On dlatego nie... Nie nosi klat, nie nosi zbroi, bo by po prostu... Ciachu, ciachu! O, kopnął mnie. O, zmęczyłem się, a on ma gałąź. Czy ja... Yy, dre... O, taboret. Uwaga na taboret. Ej, chyba mnie coś nawet rasnął. Co tu jeszcze jest ciekawego? O, to będzie dobre. Hehe. Dobra. No, dwa tysiące złota i tysiąc sześćset chwały. Widownia lubi oglądać zmianę broni, używanie przedmiotów zniszczalnych i pułapek, rzucanie bronią, ataki łączone, zabójstwa i wiele więcej. O właśnie, to, to ciekawe. Nie wiedziałem, że zmianę lubią. No, mam przejętą y, broń z poprzedniej postaci. I to jest całkiem broń mocna, tylko że zepsuta. Pasuje ją teraz naprawić. Nie! Zmarnowałem na, na <laughs> leczenie. Zmarnowałem darmowe. Przez przypadek. O, zwycięzca bierze wszystko. Idziemy na to. Wielu na wielu. Najlepszą bronią jest przebywanie poza zasięgiem broni wroga. Nie stój w miejscu. To, to już wiem. Przekonałem się na własnej skórze. Weźmiemy coś ciekawego, bo ten młotek ma krótki zasięg. Ale go przestawiło, ale fajne.
O ty. Małe obrażenia. Mogę go dźgać i dźgać. Ile razy muszę go przyrżnąć mu tym, żeby mu coś zrobić? I to po głowie go bije i to nic. On się nie, nie wzruszony. Tu coś widziałem fajnego. O! To jest przynajmniej ostre. Ojej, ej, ej, i to bardzo ostre. Oj, dostałem. Blokowanie mieczem ataku z góry tego typu jest raczej mało skuteczne. O, dobrze, że nie trafił, bo było źle. Ha! Tarcza się na mnie zablokowała, to sobie wziąłem. Ciachu! Beznadziejne te wszystkie bronie tutaj dostępne. Chyba że to. A to jest krótkie. Gitara. O, pieniążki znalazłem jeszcze w skrzynce. osiemset zarobiłem, tysiąc sto. Chwały. A nawet mniej, bo był jakiś mnożnik pomniejszony. Ojejej. Tarcze mają dużą karę do regeneracji wytrzymałości i zazwyczaj osłabiają chwałę, ponieważ publiczność woli otwartą i nastawioną na ofensywę walkę. No to ciekawe. Chociaż są chyba tarcze, które nie obniżają jakoś bardzo. Regeneracja wytrzymałości na początek leci. Co to za tarczę wziąłem? Minus piętnaście procent chwały. To ja jej nie chcę. Sprzedamy ją. Patelniowa tarcza. Ojejku. To chyba za każdym razem jak czymś walczę, to to też się trenuje. To muszę zmieniać często, żeby mieć wszystko wytrenowane. Jaka w ogóle tu mam zwycięstwo? Yy, osiemdziesiąt procent przychylności wszystkich patronów i dwadzieścia tysięcy chwały. No dobra. Pójdziemy do tego, co mam najmniej. A, to jest obydwa u niego. Takie same w sumie, tylko tu jeszcze są jakieś dodatkowe. Bez broni, to weźmiemy to. Bo jest taka sama nagroda, a już mam, pójdę sobie ze swoim mieczem. Kopnięcia, uderzenia tarczą i bronią drzewcową nie zadają obrażeń, ale mogą przełamać bloki, wepchnąć wrogów w pułapki albo dać ci nieco przestrzeni. Broń drzewcowa. Ohoho. Do ataku! Cały czas jakieś nubki. O, dźgnął mnie.
Swojego rąbnąłem. Dobra. Już coś tak czułem, że już mu niewiele zostało. Ajajaj, przyjąłem. Niepotrzebnie. Było tak nie szarżować po prostu. A bo on ma hełm, a ja walę go, go w hełm. Dobra, trzeba troszeczkę publikę pownerwiać. Znaczy pocieszyć. Zgubiłem swój miecz. Dobra, sto jeden procent na koniec. Chyba. <gasps> O. Ale tu nie bierze zwycięstwa wszystkiego, więc nie mam co tego upuszcz-, upuszczać, bo wyjdę z niczym. Walki są organizowane przez patronów Teranti. Udział w nich zwiększy przychylność organizatora i nieznacznie zmniejszy przychylność pozostałej trójki, więc jak potrzebuję przychylności trzech, muszę unikać walk jednego i brać walki wszystkich pozostałych. Walka elitarna teraz. Wytrzymałość czy maksymalne punkty życia? Dajmy maksymalne punkty życia. O! Dostałem sławy, bo zaczęli opisywać pięknie moją walkę moją. Ojojoj. Ale to beznadziejna. <laughs> No teraz się już musiałem uleczyć, bo kiepsko było. Tysiąc srebra, jeszcze złota potrzebuję, żeby znak jakości sobie odblokować i dostawać przychylność co walkę. To jest ciekawe. Dużo można zarobić. A niby trudne, ale nie powinno być aż tak źle. Bo jest yy, niewolnik z jamy, buławnik z jamy, przestępca, buławnik z jamy. Może być całkiem ciekawe. Ryzykowne, ale ciekawe. Na pewno mniej ryzykowne niż walka elitarna. Idziemy na przetrwanie. Tak jakby tu każda walka nie była przetrwaniem. Bronie, bronie mogą mieć różne właściwości, a nawet ataki. Poświęć czas, aby je poznać. Czyli przeczytać. Albo wyćwiczyć używanie ich. O, minus osiemnaście u tej pani mamy. Dobra, mam mieczyk, duży jestem sam, bo świty nie mam, więc świty nie ma. Trzeba szybko ich rozwalać.
Oj, zmęczony jestem. A ten ma jakąś kłodę. Dobra. Weźmy sobie jego tarczkę. A gdzie reszta? Co? Jak to działa? Co, jakbym się zwlekał, to by po prostu reszta wchodziła, a że szybko go rozwaliłem, to... Jest koniec? Teraz mieczyki można dać do naprawy, bo jest po... mogę iść na pobór. Znak jakości sobie odblokowujemy. I to tyle. Albo jeszcze do sklepu, że się może coś pojawić fajnego. Od, odblokujemy sobie tutaj. Idziemy na pobór, bo tamte nie dają wiele ciekawych rzeczy. A tu przynajmniej sobie złota dobiję. Żebym się zakręcił. Dobra, ale coś to dziwnie zadziałało. Słabo to celuje. Chociaż może trafiło, bo nagle się przenieśli. Posiłki wroga. O, ale mnie zmęczył. Ale ma długi miecz. Tylko dwuręczny. O, to włócznie bym sobie wziął. Jest jakaś włócznia gdzieś? O, tam jest. Spróbowałbym włócznią powalczyć. Tylko jestem strasznie zmęczony, nie mogę do niej dotrzeć. O, i to mogę jeszcze tym. To jest nasz? Aha, go ciachnąłem. Dobra.
Aha! <laughs> O, nawet w powrotnej drodze mogę go dziabnąć. O, jest w stanie to zablokować, ciekawe. Dobra. Gdzie te posiłki wroga przychodzą? Bo ich nie widzę. To jest ich, tak? Ziomek czy nasz? O, ale mnie otoczyli. O kurczę, co ich tak dużo? Trzeba tu odbiec, gdzieś do naszych dotrzeć. O kurde. Ojej. Dobra, z mieczem sobie lepiej poradzę. A, powiedzmy. O kurczę, miecz mi wypadł. To jest ich ziomek? Chyba tak, bo idzie za mną. O kurczę, on mnie zaraz zetnie. Ojej, ale jest źle. No nie. Ja pierniczę, jak jestem wykończony. Pierwszy raz tak na poborze mam ciężko. A zachciało mi się, wszystko przez to, że zachciało mi się to włócznią walczyć. Dobra, tutaj mu pomóżmy. Ale mi szybko wytrzymałość spada. Dobra. Wracamy tam. Człapiemy tam. Dobra, został tylko ten duży. Który to jest nasz? To jest chyba ich.
Ta szybko się dał. Ojej. Dobra, bez broni się szybko biega. O, ja pierniczę, chcę mnie zabić. Chwila, którym się rzucało? Opcje? Hmm, chyba upuszczenie broni w trakcie ataku. Dobra. <laughs> No, coś takiego. Ale to jest trudne. No, było ciężko, ale hajs zarobione. Im bardziej mnie patron lubi, który organizuje daną walkę, tym więcej zarobię. Trzeba, żeby mnie wszyscy lubili. Darmowe naprawy. Plus sto chwały dla wszystkich kolejnych postaci. Dajmy darmowe naprawy na razie. O, dwie, dwa razy wbiłem. Do obecnej dwa tysiące. O, fajny mieczyk. No, leczenie trzeba trzy razy aż kliknąć, żeby to była jakaś taka sensowna ilość życia. I tu możemy sobie medyka ulepszyć. I ruszamy dalej. O, tu nie można ujawnić, to jakaś niespodzianka walka. To to sobie może zostawimy. Jeden na jednego. Jakie są zakłady? W dwie minuty? Stawiam. Przetrwaj z siedemdziesiąt punktów procent życia? Nie mam kasy na zakład, ale bym postawił. I teraz jakiś bydlak wyjdzie, bo nie sprawdziłem, kto to. <laughs> Tchórzowskie zagrania podczas walki sprawią, że widownia zwróci się przeciwko tobie. Bądź aktywny, nie chowaj się za tarczą i staw czoła przeciwnikowi. Spoko, nie mam tarczy, nie schowam się za nią. Dobrze, nie postawiłem na to ilość życia, bo zaraz mi braknie.
I walka też trochę trwa za długo już. Dobra, jest. Udało się wyłapać moment. Ale z życiem już bym przewalił zakład. Turniej. To chciałem sobie tym walczyć, ale tak nie czuję tego. Może jakbym miał wytrenowane, to by było inaczej. sto osiemdziesiąt zostało. Chyba na turniej pójdziemy. Do... Dormoryjczyk profesjonalny. To nie brzmi jak coś, co bym chciał walczyć z czym. Jeden na jednego. O, nie niszczy się wyposażenie. Pokażmy, zobaczmy zakłady. Minutę wygrać. trzy tysiące sześćset do zarobienia. I pięćdziesiąt punktów życia. Lecimy. Na bogato, na całego. O! Yy, zadowolenie widowni podskakuje w momencie, gdy się tych dzbanki rozwala albo kije. A ja myślałem, że to tylko takie bezużyteczne. Yy, ten. Bronie ostatniej szansy. Mam minutę. Muszę patrzeć na licznik i szybko atakować. Jeziorko na dole, na środku. Trzeba uważać, żeby w nim nie stanąć, bo nie, nie będzie miejsca na unik. Czym on walczy? Włócznią. Długie ataki. Ojejku. Ojej, już nie mam pięćdziesięciu życia. Ojejku, ja zginę. O ja pierniczę. Ahahaha. <laughs> Jeden zakład przegrałem, tysiaka w plecy, ale tam było trzy tysiące sześćset przy minucie, a jest pięćdziesiąt osiem sekund. Ha! Uff. No, weszło trzy tysiące sześćset, pięknie. Tam straciłem tysiaka, więc jestem dwa tysiące sześćset do przodu? Nie, tysiąc sześćset, bo tam był tysiąc, też straciłem na zakład. Umiejętność broni zwiększają szybkość ataku bronią danego typu. W przypadku broni z różnymi trybami wykorzystywana zostanie umiejętność związana z bieżącym trybem. Okej. Tydzień ósmy. Dobra, do wszystkich tych.
O! A ten nie jest zadowolony. A tak, negatywne wydarzenia w momencie, gdy mam na minusie. Za trzynaście punktów życia coś straciłem. Nawet nie wiem dlaczego. No, trochę mi tu mało ich zostało. <laughs> sześć tysięcy, sześć tysięcy mogę sobie... Na razie nic. <laughs> Świtek bym jeszcze trochę zarobił, bym mógł sobie wynająć. A przerzućmy, co tu będzie. A też nic ciekawego. Klaty nie mogę. A tarcze mnie nie interesują. Przetrwanie. No to ciekawe. Zakład. W dwie minuty. Tysiaka stawiam. cztery osiem, cztery pięćset i ten, i trzy gwiazdki. Biorę. Idziemy. Zobaczymy, czy... Aha, jeszcze są dwa T. Nie wiadomo jakie te. <laughs> Zryw w trakcie ataku ich i mogę zrobić unik i zaatakować z flanki. No to chyba czasami się udawało. W sumie teraz to walkę także. Świta, asekuracja. Okej. Świta nie skorzystam, asekuracja skorzystam. O, teraz wychodzą kolejni. Czemu wcześniej nie wychodzili? No to w dwie minuty mogę się nie wyrobić, jak oni będą tak szybko wychodzić. Chociaż ten coś walczyć nie chce. Oj, ale mnie gdzieś tam dziabnął. Zawadził mnie. O, zwycięstwo. Nie wiem, jak to działa, że teraz tylko trzech miałem. Ha, dziewięć tysięcy pięćset. Piękny zarobeczek. pięć tysięcy bazowo. Jeszcze miałem ten na plus chwałę. No to świetnie. Taki, tak, więcej takich walk. Szybkość umiejętności ruchu wpływa na twoją szybkość podczas chodzenia i biegu, a także przyspieszenie i tempo obrotu. Umiejętność ruchu wzrasta podczas biegu i zrywu. Aha, czyli wykonując te wszystkie rzeczy, to i tak trenuję, więc nie muszę robić treningu. Trening najlepiej w takim razie robić coś, czego nie robię? Albo coś, czego obecnie nie robię, a się może w przyszłości przydać. O, pieniążki. Bierzemy pieniążki. Naprawa mi na razie niepotrzebna. Mam osiemnaście tysięcy pieniążków, ale kasy. Pierwszy raz mam tyle. Chyba. Yy, możemy sobie tak. Świtę? Świtę czy schedę? Świtę na razie się bardziej przyda. I organizacja? Yy, na razie nie. Tak sobie nakupię. Wytrzymałość i ruch. No i dobra. I to by było na tyle w tym odcinku, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. I do usłyszenia w kolejnym.